Siema, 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 kolejny dzień marca. Dzisiaj jest źle, mam gorączkę ogólnie, jestem chory, bolą mnie mięśnie. Przebrałem się w taki strój, mega mi zimno w ogóle, więc dzisiaj <laughs> no słabo, jestem niezadowolony. Wczoraj czułem już, że ogólnie jest słabo, a dzisiaj to już jest petarda, nie? Naprawdę. Czuję, że jest rozwalony jestem. I dawno tak się źle nie czułem, naprawdę. Kurde, jest źle, naprawdę. Mam gorączkę, muszę sobie mierzyć, ale jest grubo. Nawet z psem nie mogę wyjść, bo nie mam siły wstać. No cóż, czasami tak się zdarza, ale na takiej chorobie nie jestem w stanie działać, bo mnie rozkłada. 38,8 jest grubo. Siema, siema, Jacob z tej strony. Już dzisiaj troszkę lepiej. Już wypociłem wszystkie toksyny. Dzisiaj rano miałem 39,2. Więc ogólnie jest naprawdę nieciekawie. Jeszcze mnie zaczęło gardło tutaj boleć. Ale cóż, sobie teraz oglądam sobie coś. No i co, niestety trzeba było zrobić przerwę, bo nie byłem w stanie zrobić niczego. Dopiero dzisiaj sobie siadłem przed chwilą tutaj do obejrzenia czegoś, bo nie mam naprawdę siły, żeby jeszcze pracować. Trochę, bo pracowałem, ale to tylko po to, żeby gdzieś tam odpisać ludziom, więc choroba jest nieciekawa. Ogólnie jestem pierwszy raz chory z taką gorączką od chyba paru lat. Nie wiem, nie pamiętam, kiedy nawet miałem taką gorączkę. Okej, więc fajnie. 36,1, czyli już nie mam, zaje fajnie. Kozacko. No więc fajnie, bo już mi gorączka zeszła, chociaż no nie ukrywam, że jakby czuję jeszcze tutaj ból głowy i nie wiem w sumie, czy to dobrze zmierzyłem. Muszę jeszcze raz to zrobić. Teraz troszkę tutaj zrobiłem lepiej, 36,6, więc no nie jest 36,2, więc już zeszło i tak fajnie. Jeszcze rano było 39,2, więc było słabo, dlatego teraz jestem w stanie w ogóle coś robić i siedzieć tutaj i jeszcze można powiedzieć troszkę chillować. I oglądałem sobie coś na YouTube'a, tutaj coś na Netflixie teraz oglądałem akurat. Oglądam ciekawe rzeczy, bo jakoś odpaliłem serial, ale nie mogłem już po prostu słuchać jakby w ogóle jakby, no kurczę, nie siadał mi, bo już go kiedyś oglądałem, ale kiedyś lepiej to jakby wyglądało. A potem obejrzałem sobie film Sekret, który znowu przypomniał mi, kurczę, o zasadach, których zapomniałem. Może przypomniał mi o zasadach, które są w życiu u mnie cały czas, natomiast zapomniałem o niektórych.
I czas poczynić takie konkretne ruchy w tym kierunku. Mam tutaj jakiś plan, zrobię go, pokażę wam. I co do tego potem obejrzałem, polecam w ogóle każdemu film Sekret, tylko nie ten dokumentalny, ten nowy co jest. Dokumentalny oglądałem, też jest mocny, ale teraz jest nowy w takiej postaci fabularnej, więc to jest fajne. I teraz oglądam sobie poradnik Headspace Medytacja. I jest to 8 odcinków, widzę takich o medytacji, na przykład pierwszy to jest jak zacząć, jak pozbyć się napięcia, jak zakochać się w życiu, jak radzić sobie ze stresem, jak być uprzejmym, jak radzić sobie z bólem, jak radzić sobie ze złością, jak wykorzystać w pełni swoich możliwości, więc widzę tutaj lekturę na kolejne dni. Każdy mniej więcej ma po 20 minut. Te odcinki, co powiedziałem, to są te rzeczy, co powiedziałem, to są odcinki po kolei. No i tutaj fajnie jest wyjaśnione o medytacji, a to jest jakby kolejna, można powiedzieć, taka cegiełka, którą muszę udoskonalić tutaj w życiu, bo jestem tutaj na etapie teraz u mnie w życiu, że no dużo się zaczyna dziać, dużo osób wokół mnie jest, już mam coraz większą odpowiedzialność, muszę podejmować większe ryzyko i jakby być lepszym liderem, być lepszą osobą, być ciężej pracującą osobą, być osobą, która się skupia na ważnych rzeczach, na trudnych rzeczach. Nie mogę iść po łatwości, muszę stawiać czoła wyzwaniom, muszę zacząć robić rzeczy, które wcześniej w ogóle jakby nie byłem gotowy, bo uważam, że każdy z nas ma jakby etapy w życiu, kiedy na coś jesteśmy gotowi, a na coś nie jesteśmy gotowi. Jeżeli nie jesteśmy na coś gotowi w danym etapie życia i zaczniemy coś robić, to po prostu może się to źle na nas skończyć i bardzo szybko się wycofamy z tego. To nie to chodzi, żeby zacząć i się wycofać, tylko żeby zacząć i to coś wprowadzić, zrealizować, rozwiązać problemy i tak dalej. Piłem szejka wczoraj i to był mój jedyny posiłek. Dzisiaj już troszkę więcej, bo dzisiaj już mi w pewnym momencie gorączka zeszła. Gdzie było 38,9,2, potem 38,8, teraz potem 37,6, teraz 36,6, więc już jest ok, dzięki temu mogę siedzieć w ogóle to mówić. Ale te 2 dni naprawdę mnie dużo nauczyły. Wiem, że to był znak po prostu Goda i jestem na to wdzięczny. Dało mi to dużą lekcję, dało mi to do zrozumienia i dało mi to taką refleksję, że nie ma czasu do stracenia, nie można tracić czasu i trzeba inwestować go jak najwięcej w osoby, które są najbliższe, bo niekiedy ktoś woła o pomoc, ale tego nie mówi. Jeżeli nie podejmiemy my żadnych kroków, to ta osoba nigdy tego nie zrobi i może do końca życia już tego nie zrobić. Po prostu nie ma tyle w sobie odwagi, bo po prostu wie, że coś zrobiła źle. Boi się reakcji tej drugiej osoby. Dlatego my musimy teraz wziąć sprawę w swoje ręce I zaangażować coś, zrobić coś, przekazać coś wartościowego tej osobie, wiedzę, dać nową nadzieję, inspirację, motywację. Inspirację i nadzieję, bo motywacja to jest takie, wiecie, wiedzę, nową perspektywę, nowe możliwości pokazać, pokazać, co jest dobre, co złe według nas, uświadomić coś i wtedy zacznie się coś zmieniać. Więc bardzo mocne dni. Więc weźcie te słowa do siebie. Dziękuję za oglądanie, to by było na tyle w tym odcinku, więc jeżeli się podobało, zostaw lajka, suba, no i ciekawy komentarz. No i lecimy. Do jutra. Siemanko.